Cześć, witajcie. Pamiętam jak dziś, to działo się gdzieś kwiecień, maj dwa tysiące czternastego roku. Umówiłem się z moim znajomym w Barcelonie na małe spotkanie. Moja małżonka do dnia dzisiejszego nie może zrozumieć, dlaczego do Barcelony jechaliśmy przez Bilbao, Porto, Lizbonę, Sewillę, Madryt. Chciałem zahaczyć jeszcze o Gibraltar i popatrzeć na Afrykę. Niestety padało, a znajomym się pokrzyżowały plany i ominęliśmy ten etap podróży. Gdy startowaliśmy w Nantes, to we Francji, temperatury jakie panowały to około siedem stopni, a im dalej na południe, tym więcej. Odwiedziliśmy znajomych małżonki w okolicy Lizbony i tu zabawna anegdota, przy temperaturze rzędu dwudziestu czterech stopni, to się może wydać nam szokujące, on twierdził, że mu zimno. Natomiast w Sewilli to już było dwadzieścia osiem stopni. Jedno z miejsc, które odwiedziliśmy podczas tego wypadu, to była Fiesa, Międzynarodowy Festiwal Rzeźby z Piasku. Zdecydowałem się na publikację tego filmu z tego względu, że podejrzewam, w dniu dzisiejszym są już to zdjęcia historyczne. Tych rzeźb już po prostu nie ma. Ciekawym jest, że ten festiwal był organizowany przez wiele lat, a każdego roku temat przewodni festiwalu był inny. W naszej edycji była to muzyka. Każdego roku sześćdziesięciu artystów i czterdzieści tysięcy ton piasku spotykali się i wyrażali swoje twórcze umiejętności. Przez kilka tygodni artyści wykonują rzeźby, a te mają nawet po cztery metry wysokości. Jeżeli ktoś odwiedzi Portugalię, to moim zdaniem powinien to być jeden z punktów programu odwiedzin. Międzynarodowy Festiwal Rzeźb z Piasku Fiesa odbywał się w samym sercu Algarve pomiędzy Albufeirą a Armaco de Pera. Ale według moich aktualnych informacji festiwal przeniósł się do miasteczka Lagoa, czyli przyjemne z pożytecznym. Można zaliczyć spotkanie z kulturą, jak również zwiedzać malownicze plaże w pobliżu. Pobyt będzie atrakcyjny dla ludzi lubiących kontakt z przyrodą, i w przeważającej części wybrzeża można odpocząć od tłumów. A ja mam nadzieję, że Wam trochę umiliłem czas i z przyjemnością obejrzycie ten materiał, zwłaszcza że nie jest na razie wiadomym, jak będzie z podróżami do ciepłych miejsc w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A Wy w komentarzach możecie napisać, czy podobają Wam się takie materiały ze zdjęć archiwalnych. Z samej tej wyprawy zrobiłem ich około dwóch tysięcy. To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i widzimy się w następnym filmie.